Wspólny projekt w pracy zdalnej. Marta i Piotr pracowali w firmie technologicznej, która niedawno przeniosła swoje działania do pracy zdalnej. Pomimo braku fizycznego kontaktu, postanowili połączyć siły i stworzyć wspólny projekt. Dzięki narzędziom do współpracy online, takim jak platforma do udostępniania dokumentów i wideokonferencje, pracowali razem nad pomysłami i koncepcjami. Codziennie spotykali się online, aby omówić postępy i ustawić kolejne kroki. Po kilku tygodniach intensywnej pracy udało im się stworzyć innowacyjny projekt, który przyniósł firmie wiele korzyści. Ich współpraca była doskonałym przykładem na to, jak nowoczesne narzędzia mogą pomóc w efektywnej pracy zdalnej, nawet gdy ludzie pracują oddzielnie.